10 razy. 100 razy. 1000 razy. Za którym razem zrozumiałam, że to czas, który spędzam ze sobą. Moje 15 minut tylko dla siebie. Ile trwa 15 minut? To zależy ode mnie. Teraz w łazience pozwalam, by czas płynął wolniej, bez pośpiechu, bo zależy mi na sobie. A ile trwa twoje 15 minut?
Rossmann.